Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niebianin i witam was w kolejnym odcinku z gierki Skyrim. I takie wilki też was witają. Ja pierdzielę W T F! Dwa księżyce? To wtedy jeszcze Ziemia miała dwa księżyce? Wiesz coś o tym? Ja pierdzielę, dwa księżyce. Nie, czy nie, tamten to księżyc może być, ale ten to będzie coś innego. Ty to w ogóle to w jakim my jesteśmy układzie? Ale się drą. Dobra, to co, idziemy na górę, tak? Idziemy. Zaczęliśmy odcinek, idziemy, idziemy, idziemy. Nie pytajcie się, inaczej się nie, nie miejcie pretensji, dlaczego ja tak inaczej nagrywam filmy, nie wiem, tak jakoś troszeczkę inaczej gadam i w ogóle. Tak mi jako... O! Odbiło. O Boże. O. Ym... Może ja wam powiem coś ciekawego, może was, was coś zainteresuje. Ale w p, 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 od liczby pięciuset lub dwustu widzów zaczynam po prostu dodawać moją kamerkę, o ile będę w stanie. Znaczy nie, no w stanie to ja jestem, bo kamerkę mam. Ale po prostu dopiero wtedy zacznę... A to, matko, baran. Dopiero wtedy zacznę to tak nagrywać, ponieważ nie chcę jeszcze na razie wyjść na debila. Z moim wyglądem. <laughs> Nie, dobra. Cicho, gramy, gramy, zajmujemy się grą, a nie jakimś gad... Ja pierdzielę, W T F.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrodgar. Tak. Dni wydają się dziwne, gdy mnisi to robią. Ciekawe, co to znaczy.
Hmm. A co robisz?
Lubię tu przychodzić, iść stopniami, oglądać godła. Czasem po drodze schwytam jakąś zdobycz.
Jak ja barana przed chwilą. Mało, bym się na niego nie rzucił ze strachu. Yy, odwiedzasz siworodych?
Oni raczej nie przyjmują gości, ale ja nigdy nie wchodzę tak wysoko.
O.
Niektórzy ludzie zostawiają im jedzenie i inne niezbędne rzeczy, ale nie rozmawiają z nimi.
Hmm. Dobra, dzięki za informację, stary.
Do następnego razu.
Ja sobie tutaj poczytam. Co? Ja pierdzielę. Jestem przewrażliwiony tą amnezją. <laughs> Jeszcze w demówkę, żebym grał.
Pomiędzy odcinkami. Tak, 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 na live streamie troszeczkę. A i sorry, że wtedy was nie poinformowałem, że nagrywam live'a z Amnezji, ale po prostu chciałem pokazać, pokazać kumplom. I tak, tak od razu na żywo. Yy, live, o, właśnie o live'ie miałem powiedzieć na poprzednim odcinku, że live będzie w ten weekend bodajże. A z czego to jeszcze nie mam pojęcia. Dobra, live będzie, jak będę wiedział, z czego będzie. Dobra, czytam i lecimy dalej. Emblemat Tugi. Człowiek narodził się i rozprzestrzenił po całym Mandusie. Smoki rządziły płaszczącymi się przed nimi masami. Ludzie byli wtedy słabi i nie mieli głosu. Normalnie jak smoki to były bogowie jacyś, czy ja pierdzielę. Ale schodki ładne zrobił. Teraz mam miecze. I co mi zrobisz? I co? Obuzie. Won. Wypad! Lodowy! Won mi lamo stąd. Dlaczego on w ogóle nie atakował, tylko se stał tak? Wow! Ja! Awans! Awans, awans, awans! Dzień dobry. Kondycja. Jeszcze nigdy to nie dawałem, ale teraz to dam. Co my tu mamy? Przeżywające pioruny. Uczeń zniszczenia. Co to jest? Dlaczego mi się to... Dobra, cicho. Rzucanie obrącz. Siejące płomienie, dotkliwy mróz. E, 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 e. Przywołanie, alchemia. A co? Retoryka. Perswazja może zostać użyta do tego, co o co prosisz. Ceny kupna i sprzedaży są dziesięć procent korzystniejsze. Ko, ko, no. Korzystniejsze. Targowanie mamy, tak. Maybe later. Otwieranie zamków, skradanie, lekki pancerz. Ja lekki pancerz sobie brałem, tak? Nie. Zbroi dla lekkich pancerzy. A ja nie mam lekkiego pancerza, tylko ja mam... A ja wiem, co ja mam. Broń jednoręczna. O. To można wziąć. Wszechmistrz. czterdzieści procent. Podwójna nawałnica takie dwa broniami to jest nie. Głowami, atak mieczem większych obrażeń. To jest dobre. Ataki toporami krwawienia. Czyli bierzemy sobie to. Szermierza. Dziękuję. Do widzenia. Pa, pa.
Ah, właśnie, właśnie ostatnio tak jak gram, grałem sobie pomiędzy tymi odcinkami, co tam tak próbowałem dotrzeć do tej wioski. Walczyłem z tymi różnymi zwierzętami, potworami to o, fuck you. O. No o tym właśnie mówię. Co, od razu jednym ciosem od razu miałem krytyk. Co chwila. Krytyk, krytyk i krytyk. Ale te krytyki z mieczem wyglądają dwa razy fajniej niż yy, czarami i tak dalej. Za to kolega się ciągle bulwersuje, że ja yy, jestem czarodziejem, a nie wojownikiem. I w ogóle to bodajże jesteśmy już na samym szczycie. Wow. Fajnie widać. Czemu tu nie ma multiplayera? God damn it! <laughs> A z multim to by się superowo grało. Znaczy przez multiplayera. Ale wieje. Emblemat trzeci. W dawnych dziejach ludzie mieli hardego ducha. Nie bali się wojny ze smokami i ich głosami, ale smoki zakrzykiwały ich i łamały im serca. Uuu. To jest normalnie jakby... Co jest? Won mi stąd! Idź, potworze! Ła, i skopa i mieczem. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Przywracanie to sobie mogę potem ulepszyć. Ale góry. Nie no, multiplayer no, w tej grze to był wyrąbana rzecz, po prostu super. Oczywiście taki koop, oczywiście, no. Nie chodzi mi, że przeciwko, tylko koop. Cooperation. To jest to, to jest właśnie rzecz, którą uwielbiam, uwielbiam w każdej grze. Koop. K O O P. Dzień dobry.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrodgar.
A zamierzam.
Tak? Byłam pod Ivarstead, gdy to się stało. To wspaniała chwila. Od wieków nie wydarzyło się nic podobnego. Byłam pod Ivarstead, gdy...
Nie to się pytam.
Tylko pielgrzymem. I nie chcę tego zmieniać, jeśli nie masz nic przeciwko.
No! Miałem miecz! Spokój! No.
Tylko pielgrzymi.
A ty mi tam nie ziewaj z tyłu.
Pokonuję stopnie, medytuję nad znakami. Odbywam tę podróż co kilka lat.
Mhm. Dobrze, dziękuję.
W porządku.
Jeszcze poczytam. Czwóreczka. Kane wezwała par... Paarthurnaxa, który ulitował się nad ludźmi. Razem nauczyli ludzi, jak używać głosu. Fus! A nie, to nie to. To jest krzyk. Yy, rozgorzała smocza wojna. Smok przeciw językowi. Nie wiem, o co konkretnie chodzi. To chodzi o normalną mowę? <laughs> Czy chodzi o te krzyki? A jeszcze, to jest, to jest głos, czy to jest krzyk w końcu? Krzyk. No. Także co, może chodzi rzeczywiście o mowę? Tak, wiem, że ta gra yy, wyszła w listopadzie, a ja dopiero teraz ją przechodzę. Cio. Znaczy, nie w listopadzie, co ja gadam. Znowu fail, matko. Chociaż możliwe? Nie wiem, nie pamiętam. <gasps> Co to jest za by... I co? Y... Won! Ej, to mu nic nie robi. Moment sobie. Unik. Szarża. Won. What the fuck? Co to jest? Co to? Czekaj, ogień będzie. O, fuck you! Aaaa, wstawaj, wstawaj i pomóż, rusz dupę, rusz dupę.
Nie dasz mi rady!
No to weź go ode mnie. Strzelaj go, strzelaj go. No! Critical education. Ale bydle. A ty lamo, idź sobie. Żyjesz? O fuck. Nie no, bez jaj. Nie no. No. Dlaczego niepka? Dlaczego zawsze musi niepka to trafić? Przejebane życie.
Tylko mi te znaczki pomogą. Człowiek zwyciężył i krzykiem... Miałem krzyk! Czemu ja krzyków nie używam? No! Fuck! Człowiek zwyciężył i krzykiem przegnał Alduina z tego świata. Co chwila jakieś inne imię. What the fuck? Pokazując, że jego głos również jest silny. Choć liczne padły ofiary. Idziemy, idziemy i końca nie ma. Aż mi normalnie dreszcze dostałem od tutaj tego śniegu. Ja pierdzielę, na serio. Gdzie jest ten ich pałacyk, czy tam zamek? A co to, to, to jest? Ma ktoś rolnetkę? <laughs> Dziwne, dziwne. Tak w ogóle bez drogi? <laughs> No come on! Aha, nie, dobra, cicho. A co to w ogóle jest? Co droga? To jest jakiś cave? Cave, nie. Co to nie? No dobra, idźmy stąd. Nie będę schodził z drogi. Szósteczka. Wśród ryku języków niebiańskie dzieci walczą. <gasps> Moi koledzy! Moja rodzina! <laughs> Budując pierwsze imperium mieczem i głosem. Zaś smoki wycofały się z tego świata. Chyba gdzieś dochodzimy, bo niezła muzyczka się zaczęła. I w ogóle to ja sobie, sobie podgłośniłem słuchawki. Znowu się drą. Wilki, lamy rypane. Won mi stąd. Dobra. Przecież to zaraz padnie. Siódemeczka. Języki na Czerwonej Górze zostały upokorzone. Jurgen Wiatrowładny rozpoczął siedmioletnią medytację, by podjąć, jak silne głosy mogły zawieść. Nie ogarniam tej historyjki. Nie, serio sobie podgłośniłem te słuchawki. Ale nagrywam ten, dziś, ten, ten odcinek e, tuż po tamtym, bo okazało się, że jednak jutro mam ulgę, że tak powiem. Znaczy no, połowę dnia. Dochodzimy do terrorystów.
Dlaczego oni mieszkają na samym szczycie, no? Wysoki Hrodgar odkryto. Kufer. Co ja tu miałem włożyć? T, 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 to to zadanie to miałem wtedy od tego gościa, wy nie wiecie może o co chodzi. Chyba że oglądacie innych, to nie, to wiecie. Um, nie wiem, nie chcę wiedzieć, skąd ja to mam. Eee, Nagro... nie. Miejsca, nagroda, wypływana, skrzan, tak, smocze, łuski. Wartość dwieście pięćdziesiąt, nieźle. Eee, sztabka złota, żela, sztabka trzecie. Come on! Dobra. Eee, zapasy do wysokiego Hrodgaru. A gdzie ja mam te zapasy? <laughs> Fuck. Jest niemożliwe, że on tego nie miał. Przecież ja od niego dostałem worek. Czy coś w tym stylu. Zapasy! No! Fuck yeah! <laughs> Wow, dobra. Idziemy dalej, nie będę tutaj... O! Potek. To możemy wziąć, idziemy dalej. Dzień dobry. Mamy jeszcze czas, mamy czas.
Ja pierdzielę, on do mnie idzie. No dobra, co chcesz?
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki.
Hmm.
Przede wszystkim zobaczmy, czy w istocie jesteś smoczym dziecięciem. Zasmakujmy twego głosu.
Porozmawiaj się brudnymi. Na nich czy? No dobra, to.
Krzycz na nas. Pokaż nam smak swego głosu.
Przepraszam!
Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrodgarze. Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych.
Mhm.
Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz? Jesteśmy tu, by wspomóc cię w drodze do celu tak samo, jak siwobrodzi prowadzili dzieci smoczej krwi przed tobą.
Mhm. Że nie jestem jedynym smoczym dziecięciem.
Nie jesteś pierwszym z nich. Było wiele dzieci smoczej krwi, od kiedy Akatosz zesłał swój dar śmiertelnikom. Czy jesteś jedynym smoczym dziecięciem tej ery? Nie dla nas to wiedza. Jesteś jedynym dziecięciem, które do tej pory przed nami ujawniono. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Mhm. Eee.
Jesteśmy siwobrodymi, wyznawcami drogi głosu. Stoisz na wysokim Hrodgarze, na zboczu świętej góry Kynaret. Tu stajemy się jednością z głosem niebios i dążymy do równowagi duszy z cielesnością.
Okej.
Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrodgarze. Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu.
Jakie jest moje przeznaczenie?
Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel.
Dobra, mogę przystąpić do nauki.
Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smocz, lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć w... Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tłum krzyk. Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki.
Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy.
Mhm.
Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy.
Super.
Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły. Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum. Ro.
Żarty sobie robisz? Uuu. No, i co teraz?
Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar. Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyku. Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
O matko, coś mnie złapała.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy tuum.
No dobra, zobaczymy. Ten swój krzyk nieugięta siła.
Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele.
Które cele? Gdzie?
Fik! Lusa! Użyj obu słów, jeśli dasz radę.
Ale jak? Magia. Krzyki. Nieugięta siła.
Użyj obu słów, jeśli dasz radę.
No dobra.
Fik! Lusa!
Aha, fus ro, dobra. Trzeba przytrzymać. Super. Gdy się to tu dłużej ładuje. A co to będzie, to się tak jakoś szybciej ładowało.
Dobra robota. Jeszcze raz. Fik!
I...
Szybko się uczysz. Jeszcze raz.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Fik!
Imponujące. Twój tłum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
Hmm. Dziękuję bardzo.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
Który to? Dobra, ten. Czekaj! Czekaj! No stójże! Eee, słuchaj, koleś. No bo ja muszę skończyć odcinek. No bo ja tu nie sam jestem. No. Dobra. Eee, ja się z wami żegnam. Eee, potrenujemy sobie tutaj w następnym odcinku już. Eee, się nie mogę też doczekać właśnie tego odcinka, jak się będzie to trenować. Eee, tak więc... O, ale fajnie, trzeba będzie to poszperać. <laughs> Eee, dobra, także ja się z wami tutaj żegnam i widzimy się w przyszłym odcinku, który będzie... Um, najwcześniej. No niedługo, niedługo. Ja zapomniał, to oczywiście możecie pisać. Bo ja raz myślę o tej serii, po końcu zapominam o tej serii i tak dalej. A to jest właśnie tak, że do gry się zebrać nie mogę. Ja tak mam z każdą praktycznie gierką. Do gry się zebrać nie mogę, a jak się dorwę, się oderwać nie mogę. Zawsze widzicie, że nagrywam po dwa odcinki, bo się nie mogę odciągnąć. Po drugim odcinku dopiero ledwo coś od tego oderwę. <laughs> Dobra. Yy, także co, trzymajcie się. No i komentujcie, oceniajcie. No i nara. Cześć.